W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak Buzkaa kopie obsydian oraz próbę złapania krów w Pokebole. Przeniesiemy się również na miejsce tragicznej śmierci, która miała miejsce na wczorajszym streamie, gdzie śmierć poniósł pewien Steve, całkiem nieświadomy sytuacji tego, że jest właśnie kretowany, niestety poległ w walce. A więc przenosimy się teraz do naszego korespondera, proszę tutaj o przełączenie. Pamiętam to jak dziś, było to właśnie w tym miejscu, aczkolwiek nasz Steve nie miał przy sobie za dużo itemów, miał tylko właśnie diaksowy kilo, więc myślę, że strata tego Steve'a nie była dość poważną stratą na tle tych wszystkich zabójstw, które dzisiaj padły, więc łączymy się z powrotem ze studiem i do zobaczenia za chwilę. A więc wracamy z powrotem do studia. Początek edycji wypadł w miarę dobrze, nie było na początku lagów, które jednak z czasem zaczęły się pojawiać. Słyszałem również o przypadkach, gdzie kilkadziesiąt osób zdedało po zalogowaniu się ginąc pod bedrockiem, czy też w różnych dziwnych sytuacjach. Ja niestety tego buga doświadczyć nie doświadczyłem, więc nie powiem wam, jak to jest, również tego nie nagrałem. Więc w naszym krótkim wstępie będzie to tyle. Ja was teraz zapraszam oczywiście do obejrzenia materiału. Nie działo się co prawda tam zbyt wiele, ale myślę, że warto go zobaczyć po prostu. I w tym momencie pamiętaj, żeby wcisnąć łapkę w górę. I właśnie jest godzina, słuchajcie, 3:43 i Kyku włączył właśnie czat. Także czat również już działa, prawda? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mówił Buzkaa prosto ze studia. Yo! Spróbujemy sobie złapać, słuchajcie, krowy w Pokemona. Tutaj mam zakopane takie dwie. Chyba dwie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I zdedała. Nie miała full chyba. Nie wiem, ile razy ją pacnąć. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No i też zdedała. Podobno 8 razy. Jedni pisali, że 10, jedni, że 8. A ja właśnie nie do końca wiem, ile razy trzeba ją pacnąć, żeby ją złapać. Musimy wziąć tu jakąś do izolatki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Spróbujemy za dziewiątym. Udało nam się złapać jedną. Jeszcze druga by się przydała. Oczywiście złapiemy tyle, ile się no po prostu uda złapać, ale chciałbym co najmniej właśnie dwie złapać. Jeśli złapiemy trzy, to spoko, jeżeli złapiemy więcej, to będzie luz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I spróbujemy. Nie trafiłem. Serio. Udało się złapać drugą. Więc już dwie mamy. Więc nawet jeżeli nam zabiją, to mamy dwie krowy w Pokeballu. Mamy jeszcze trzy Pokebale, więc spróbujemy je również wykorzystać. Chcę się po prostu zabezpieczyć przed tym, że jeżeli ktoś mi się wkopie, to pomimo wszystko będę miał nadal te krowy jakby dostępne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Spróbujemy cię pacnąć. Idźżeż tam. No nie udało się. Nie udało się. Szansa 45%. Aha. Czyli dobrze było. Za dziewiątym razem zdechła. Spróbujemy jeszcze jedną złapać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Idźżeż tam. Boże, znowu nie trafiłem. No trudno. W każdym razie dwie mamy w Ender Chestie, więc nie ma problemu. Jeszcze potem zrobię 4, tylko potrzebuję diamenty, bo nie mam. <laughs> Muszę nakopać. Dobra, więc widzimy się za jakiś czas. Najważniejsze, że dwie mamy złapane. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, gracz numer 1, jeżeli chodzi o ranking na serwerze mchc.pl na dzień dzisiejszy, Skieto Legenda, ma aż 45 zabójstw oraz 0 zgonów. Przy jego czasie gry 4 godzin i około 20 minut, tutaj zaokrąglając, wychodzi na to, że średnio co 6 minut zdobywał fraga. Wynik naprawdę imponujący i szczerze gratuluję. Ciekawe, jaka była jego taktyka, czy biegał gdzieś przy spawnie, czy też szukał może gdzieś dalej. Ciekawe, czy się kiedyś tego dowiemy. Jeszcze korzystając sobie z okazji, utworzymy sobie 64 kobla X i zobaczymy, co też ciekawego nam wypadnie. Tylko pozbędę się, słuchajcie, tych rud tutaj, <clears throat> żeby nie mieć zasyfionego ekwipunku. Jest już późno, także musicie mi wybaczyć mój zmulony głos.
Zobaczymy, co nam wypadnie z tego staka. I jeszcze jedna sztuka. Jakie mamy drop? Dwie perły i 6 jabłek, słuchajcie. To w sumie takie najważniejsze itemy, <clears throat> jeżeli chodzi o drop. No jeszcze tam skóra w sumie też się przyda. A propos skóry, słuchajcie, już będę dzisiaj kończył, więc wybijemy sobie te krówki tutaj. Jestem ciekaw, ile skóry uda nam się zdobyć, jak wybijemy je wszystkie. Oczywiście te małe zostawię, ale mówię, te duże wszystkie można zabić. Już nie są one nam potrzebne. Oczywiście miecz looting 3. Mogliście zauważyć już. Trochę ich tu jest. A to wszystko z tych kradzionych krówek, które znalazłem, bo ktoś je zostawił. To jest fascynujące. Ty, ale tu nie ma małych. Ale zostało tylko parę. No trudno. Po tym restarcie chyba te małe znikły, nie wiem. Generalnie wydropiliśmy tyle skóry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków skóry. Gdzie mam to włożyć? Ja nie mam miejsca na to. Masakra.
Nie wiem, co z tym zrobić. Już mi farma trzciny tutaj przestała wyrabiać swoją wydajnością. Chyba już sobie odpuszczę ogólnie te farmy tutaj dla krów, bo już i tak mam tego na tyle dużo, że nie potrzebuję ich, bo właśnie to zrobię. Tego już nie potrzebujemy. <clears throat> Poskaczemy sobie tutaj troszeczkę. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop. Będę mógł tutaj posadzić po prostu <clears throat> trzcinę. To będzie dla mnie bardziej opłacalne niż tamto było. <laughs> Już mam za dużo tej skóry. Tak naprawdę. Tutaj też to przerobimy wszystko. <clears throat> Tutaj nawet więcej się zmieści. Nie wiem, czy też drzewa sobie zostawić, czy nie. Nie wiem, czy jeszcze potrzebuję jabłek. Generalnie edycja jak dla mnie spoko. Nie podobają mi się jedynie te rzeczy, że tak właśnie ograniczają te craftowanie wszystkiego. Ale każdy serwer musi mieć swoje jakieś smaczki. Dobra, słuchajcie, jest godzina 4:36. Jestem zmulony i pójdę spać. Także dzięki. Trzymajcie się i do następnego. Yo. A i dzisiaj live pewnie, także wbijajcie. I zostawcie łapkę w górę tutaj pod tym filmem.